No dobra, czyli spróbujemy postawić kontroler domeny, role i funkcje, szukamy. W angielskim się nazywa Active Directory Services. Directory Services, a tutaj usługi domenowe Active Directory powinno się nazywać. Łatwo się pomylić. To jest to. ADDS, angielski skrót. Natomiast bardzo często ktoś zaznacza mi te certyfikaty albo federacyjne, nie czytając w ogóle, a Active Directory to Active Directory i sru. I potem o co chodzi i dlaczego to nie działa. Tylko to zaznaczam. Dalej. I tutaj to zostaje tak, jak jest. On mi się zaraz przypomni z DNS-em. Tutaj się Azure próbuje reklamować, to nas nie interesuje. A jeszcze tylko zweryfikuję, czy ten komputer ma na pewno stały adres IP na jednej z kart. To jest karta LAN, to jest karta WAN, czyli to jest ta zewnętrzna. I tutaj jest, z tego co pamiętam, stała adresacja 1200, tak. Okay. Generalnie powinniście mieć w środowisku produkcyjnym powinniście mieć co najmniej dwa kontrolery domeny na wypadek, gdyby jeden padł. No ale na egzaminie na pewno nie będziecie dwóch robić. No i ten DNS, to on zaraz się upomni o niego. Jeśli nie teraz, to upomni się przy próbie wypromowania. Funkcja czy proces promowania komputera do roli kontrolera domeny to jest nic innego jak instalacja faktycznie tych i konfiguracja wstępna tej domeny na tym komputerze. To się nazywa promowanie serwera do roli kontrolera domeny. Ja widzę, że teraz się nie odezwał z prośbą o DNS-a, więc mogę się założyć, że za chwilę, jak będę próbował go wypromować, to wtedy się przypomni z tym DNS-em. Tak, DNS jest mu potrzebny po to, żeby komputery wiedziały, gdzie jest serwer. I jest to jeden z najczęstszych błędów, brak DNS-u, brak ustawienia na stacji roboczej właściwego DNS-u, i to powoduje brak możliwości podłączenia się do domeny. Ja pamiętam, pierwszy raz w życiu się bawiłem tym jeszcze w Windows miał wersję serwer 2008 i właśnie za Chiny nie mogliśmy tego skonfigurować. Się okazało, że stacja robocza miała nieprawidłowo ustawiony DNS, nie na serwer, tylko na zewnętrzny DNS. I to właśnie powodowało, że jak próbowaliśmy dołączyć stację do domeny, to dostawaliśmy komunikat, że domena nie może zostać odnaleziona.
No to chyba jedyna rzecz, którą da się, że tak powiem, na tym etapie zepsuć. Na egzaminie będziecie zawsze stawiać czystą domenę, czyli będziecie stawiać nową domenę w nowym lesie. O co chodzi, zaraz będzie widać. On się od razu po instalacji tutaj prosi o podniesienie poziomu serwera. I to jest to, o czym mówiłem. W realiach egzaminacyjnych za każdym razem będziecie stosować nowy las. Dlaczego? Dlatego, że na egzaminie nie będziecie mieli innej domeny, do której można by dodać ten serwer, ani jako backup domain controller, czy tam tego się już Microsoft nie trzyma tej nazwy, ale jako dodatkowy kontroler domen do tej domeny. Zawsze będzie to nowy las. I w przypadku tego pytania, które ktoś z Was tam mi wysłał, to jest domena, która się ma nazywać egzamin.local. Tak jak zawsze powtarzam, czytajcie wszystkie ostrzeżenia, które się tu pokazują. Może Wam to zaoszczędzić dużo czasu. Poziom funkcjonalności lasu i domeny może zostać tak, jak jest. Nie ma chyba wyższego niż 2016. Co to znaczy? To znaczy, że starsze serwery nie będą w stanie dołączyć do tej domeny. Tak? Czyli jeżeli ja ustawię 16, to jest duża szansa, że ani 12, ani 8 nie będzie w stanie komunikować się z tą domeną. Hasło trybu przywracania usług katalogowych powinniście mieć podane w trakcie na arkuszu egzaminacyjnym. Tam jest akurat ZAQ, ja sobie wstawię to, które mam do systemu. I teraz tak, nie można utworzyć delegowania dla DNS, ponieważ nie odnaleziono autorytatywnej strefy nadrzędnej, czyli nie odnaleziono DNS-a dla strefy local. No i prawidłowo, bo nie ma DNS-a dla strefy .local, więc ten komunikat jest oczywisty i spodziewany. To też powinniście wiedzieć, że ten komunikat jest spodziewany przez Was. To nie jest, że coś zrobiliście źle, tak powinno być. Ponieważ nie ma serwera ani w sieci, ani w ogóle nie ma serwera DNS, który obsługiwałby sieć o domenie sufiksie .local, więc ten komunikat jest jak najbardziej normalny i w związku z powyższym też nie ma możliwości utworzenia delegowania DNS, czyli jakby przekazania zarządzania funkcją egzamin local do tego serwera, dlatego że nie ma serwera DNS dla domeny local. To jest ważne, żebyście to wiedzieli, żeby was ten egzamin nie zaskoczyło. Nazwa NetBIOS, czyli uproszczony DNS, to po prostu jest nazwa komputera, ta stara windowsowska. Stara w sensie z mechanizmu, w którym Windows jeszcze rozpoznawał komputery w sieci właśnie po ich nazwach, a nie przy użyciu DNS-a. To nie ma znaczenia, może zostać chyba, żebyście mieli w arkuszu napisane wprost, że macie zmienić. Dalej.
Proces promowania do roli kontrolera domeny w zależności od tego, na jakim komputerze będziecie zdawać egzamin, może potrwać. A nie jakoś super dużo, ale powiedzmy, że pesymistyczny wariant to 10 minut. Co znaczy, że powinniście pilnować i sprawdzać dwa razy, co robicie, bo w razie czego próba zrobienia cofnięcia promowania i promowania jeszcze raz będzie was kosztowało kolejne 20 minut. Foldery zostawiacie, jeszcze nigdy nie widziałem, żeby były zmieniane, zostawiacie tak, jak jest. Tutaj macie podsumowanie, nowa domena, egzamin lokal, nowy las, nazwa NetBIOS, DNS, utwórz delegowanie nie. Serwer DNS zostanie skonfigurowany jako preferowany DNS, OK. Na tym komputerze zostanie skonfigurowany DNS, OK. Hasło nowego administratora, to jest ważne, hasło nowego administratora domeny będzie takie samo jak hasło lokalnego administratora, czyli to hasło, które ja teraz podaję do komputera, staje się jednocześnie hasłem logowania do domeny. On teraz sprawdzi, czy nie ma jakiegoś kłopotu, konfliktu, czy coś mu tam nie przeszkadza. Czy wszystko jest ok, czy nie ma jakichś ustawień komputera, które w jakiś sposób by kolidowały z konfiguracją. Tu macie ostrzeżenie dotyczące starszych wersji Windowsa, które nas nie interesuje, ale żebyście wiedzieli, że starsze wersje Windowsa nie będą w stanie się łączyć z tą domeną. W tym komputerze zainstalowana jest co najmniej jedna fizyczna karta, do której nie przypisano statycznego adresu IP. Zgadza się, ponieważ ta nasza karta WAN w tej chwili ma adres automatyczny. To generalnie nie jest problem, bo ta druga karta ma statyczny. DNS na tamtej karcie nas nie interesuje, więc ten komunikat, jakkolwiek prawdziwy, nie powinien nas w żaden sposób martwić. To jest powtórka z tamtego ekranu, czyli nie można otworzyć delegowania, jak najbardziej zgodne z prawdą. No i reszta się wszystko zgadza, więc wybieramy zainstaluj. I teraz tutaj w zależności od tego, jaką fizyczną maszynę będziecie mieli do dyspozycji w trakcie egzaminu zawodowego, ta część może potrwać. Mam nadzieję, że będziecie mieli, to już nie moja bajka, ale ja mam nadzieję, że będziecie mieli SSD-ki w komputerach na czas egzaminu, bo to bardzo skraca wam ten etap. Teraz może w ramach przygotowania do testów tego ja sobie odpalę dziesiątkę, którą mam gdzieś tam uśpioną, i zmienię jej ustawianie sieci na automatyczne, wyprzedzając jakby postawienie serwera DHCP na tamtej maszynie. I on sobie spokojnie wstanie.
I tutaj w ustawieniach karty ona jest w tej chwili ustawiona do sieci tej ogólnej. Ja ją zmienię na sieć wewnętrzną i ustawię jej automat. Chyba że już ma ustawiony automat. Podłączona do sieć wewnętrzna, czyli będzie podłączona do tej drugiej karty w serwerze. I w ustawieniach karty upewniam się dla protokołu TCP/IP, czy ustawienia są, czy jest wszędzie automat. Czyli zarówno tutaj jest automatycznie, jak i tutaj jest automatycznie. I okej, to na razie niech sobie tak powiem leży. Tutaj stara domena się zachowała, nieistotne, nie zwracajcie na to uwagi, bo on nie jest, ja mógłbym go teoretycznie. Okej, teraz nie ma tej starej, nie, dalej sobie, nie wiem dlaczego wybiera tę domenę, trudno, będziemy zaraz się zastanawiać. Wróćmy do... O, ten skończył konfigurację, uruchomił się ponownie. Natomiast jeszcze cały czas na stacji Windowsowej Windows 10 nie otrzymamy konfiguracji, bo nie mamy serwera DHCP. Zaraz się, że tak powiem, to poprawi. Nie wiem, czy ile to trwało, na pewno nie trwało 10 minut. Z drugiej strony to jest dosyć potężny komputer, na którym ta wirtualka siedzi, więc też trzeba by wziąć na to poprawkę. No i to, że jeszcze on cały czas nie wstał, nie? Też jeszcze nie mamy pulpitu. Generalnie stawianie z kontrolera domeny jest jedną z prostszych zadań. Zauważcie, że nie wpisywaliśmy niczego tak naprawdę z palca, nie musieliśmy znać jakichś magicznych wartości i regułek, które gdzieś należałoby wprowadzać. W sumie ten kreator przyciągnął nas przez tą konfigurację bez większych problemów. Teraz tak naprawdę dopiero zacznie się zabawa w momencie, kiedy ten Active Directory wstanie i wtedy będziemy mogli dołączyć drugi komputer do domeny. Ja mógłbym teoretycznie teraz bez włączania DHCP mógłbym tutaj ustawić statyczny adres IP, ustawić DNS na kontroler domeny i to też by działało. W sensie też byłbym w stanie się podłączyć do domeny, natomiast no to nie powinno aż tak długo potrwać, żeby był sens się tak bawić.
Dobra, wstał wreszcie. Zalogujmy się. Zauważcie, że macie prefiks użytkownika, czyli jest nazwa domeny, netbiosowa, backslash nazwa użytkownika. Mogę się wreszcie zalogować. Mam nadzieję, że nie będzie pół godziny jeszcze teraz robi mi pulpitu, bo to jest co do zasady nowy profil użytkownika, nie będzie. Postawmy serwer DHCP w takim razie i dołączmy do niego maszynę tą z Windowsem 10. Tutaj się powinna pokazać teraz, jak on załaduje łaskawie konfigurację, to powinno się pokazać AD, czyli ta sekcja odpowiedzialna za Active Directory. A nie pozwoli mi prawdopodobnie, jakbym chciał teraz dodać rolę i funkcję, to może. Dalej. Chyba myśli, tak mnie tak nie wpuści łatwo. Nie, ona ma dość dobrze te parametry, ta maszyna, a się grzebie. O, pokazał się DNS i ADDS. A może inaczej, zanim wezmę się za DHCP. Zobaczcie, co on w DNS-ie zrobił. Internetu nie mam. A na jednej i drugiej karcie nie mam internetu. A, bo on go ustawił DNS-a na siebie. A to was na egzaminie nie dotyczy, ale nie mam internetu, dlatego że on ustawił ten DNS, czyli mój komputer serwerowy, jako swój domyślny DNS. A ponieważ ten DNS nie jest ustawiony, żeby odpytywał inne DNS-y w momencie, kiedy tutaj dopiero jest, to ma problem z internetem w związku z powyższym. Ale dobra, nieważne. Chciałem zobaczyć, co on tutaj zrobił. Zrobił domenę egzamin local i w tej domenie to są dwa adresy IP tego serwera na dwa pod tą samą nazwą z różnym adresem IP. A i wyszukiwanie wsteczne nawet nie zrobił, nie. On nie robi chyba domyślnie wyszukiwania wstecznego. A i tyle. To jest ważne do tego, żeby on był w stanie dalej gdzieś tam tym, to są rzeczy dotyczące domen i LDAP, czyli to jest serwer, który jest potrzebny nam, żeby się połączyć z domeną. Ok, dodajmy tego DHCP w takim razie. Ja go dodam na jakiejś zupełnie bazowej konfiguracji, nie będę się tam za bardzo rozwodził.
On nie będzie chyba się chciał uruchamiać ponownie. Wracając do, to jest karta sieciowa. Cudownie. 10.02 to jest ta publiczna i 192, 168, 1, 200, czyli 192, 168, 1, 0 to będzie nasza sieć. Adresy zrobimy sobie od 1 do 100. Nie będziemy robić wykluczeń. To zupełnie najprościej, tak jak się da, żeby jak najmniej kombinować. I wtedy już Windows 10 powinien zadziałać, powinna dołączenie się do domeny. No i będzie, tak powiem, finał. W międzyczasie, jak on to robi, ja sobie uruchomię tutaj, czy on mi pozwoli w to wejść. Użytkownicy i komputery. Teraz jeżeli są dwa rodzaje użytkowników, użytkownicy lokalni i domenowi. Jeżeli robicie coś z lokalnymi użytkownikami, to robicie to tutaj w zarządzanie komputerem użytkownicy. Jeśli robicie coś z domenowymi użytkownikami, to robicie to przez tą konsolę, która się nazywa użytkownicy i komputery Active Directory. Ja sobie dodam do usersów nowego użytkownika, na którym się będę chciał zalogować na tamtym komputerze. Nazwę go sobie technik. Tak po prostu. A nie pozwoli mi z pustymi. I na razie ustawię mu, że hasło ma sobie zmienić przy następnym logowaniu. Nie puści mnie, bo nie spełnia wymagania. Dobra, to inaczej. To nie będę ustawiał, tylko ustawię mu takie hasło, jak jest na egzaminie. ZAQ1 2WX. Tak. 1 z shiftem też. OK. Dalej. Dobra, i teraz tak, kończąc konfigurację DHCP, tak jak mówiłem, już zostaje jako autoryzacja w AD. O, ja zrobię tak, pokażę Wam, dlaczego błąd, który się często zdarza. Pominąłem celowo autoryzację w AD, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Jak wejdziecie sobie w panel, zainstalujecie DHCP na przykład przed Active Directory z jakiegoś powodu, bo na przykład macie tak w arkuszu, to po zainstalowaniu DHCP widzicie, macie taką czerwoną strzałeczkę. Macie czerwoną strzałeczkę, dlatego że serwer jest nieautoryzowany. I w tym celu najpierw sobie zrobimy zakresy.
Tak? Mówiłem, nie będę tam jakichś cudów robił, tylko pełne podstawy. Nie ustawiajcie tutaj, znaczy nie musicie tego zmieniać na egzaminie, bo raczej nikt tego nie będzie sprawdzał, ale ja nie ustawiam tu nigdy więcej niż 10 minut, żeby nie czekać. Nie chcę teraz skonfigurować opcji. OK. Teraz on dalej nie działa, dopóki nie zrobię prawym i na serwer i autoryzuj. To jest bardzo częsty błąd, jeżeli zainstalujecie DHCP najpierw, to po instalacji Active Directory on się zrobi czerwony i przestanie wydawać adresy. Teraz wziąłem autoryzuj, on teraz troszkę będzie myślał, ale finalnie powinien się zrobić właśnie taki jak tam, czyli zielony. A on tu mi myśli, coś mu się nie podoba. Nie wiem, czy to tylko ikonka, zaraz zobaczymy. Uaktywnij jeszcze zakres trzeba uaktywnić. Dobra. I teraz na dziesiątce możecie zrobić diagnozuj, możecie zrobić wyłącz, potem włączyć kartę, możecie wyjąć, włożyć kabel, obojętnie. Trwa identyfikowanie i powinienem dostać, dostałem prawidłowy adres DHCP. Nie dostałem DNS-a, bo nie ustawiłem go w opcjach, mea culpa. Serwer, opcje zakresu, konfiguruj opcje i tutaj serwer nazw stawiam na ten komputer. Tak, i teraz muszę odświeżyć na dziesiątce adres. Mogę to zrobić z konsoli. Release Renew działa tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli macie kartę sieciową skonfigurowaną na automatycznej adresacji, inaczej nie zadziała. Nie ma bramy. To nie jest błąd, bo też bramy nie wprowadziłem. Raczej nie będzie nam w tej chwili potrzebna. Jeśli byście chcieli, żeby tu działał internet, no to brama wtedy musi być, ale też tam musiał być routing. Najważniejsza rzecz, DNS servers. I tu znowu jest jakiś... Coś mu nie do końca to załapało. Bo on złapał DNS-y po IPv6, a dlaczego nie złapał? Można by też dla serwera ustawić DNS, ale to mimo wszystko nie powinno. Dobrze, jak się tak coś skicha, to wtedy można sobie przećwiczyć, co robić w takich sytuacjach.
Dalej on nie chce tego. No ale dobra, ale teoretycznie możliwe, że po IPv6 to będzie działać. Jeszcze ostatnią rzecz, którą spróbuję zrobić, ustawię jako opcję serwera tego name server. Ciekawe, tam mnie zapytał. A, bo ja zrobiłem serwer nazw, a nie serwery DNS. To może mój błąd po prostu. Ja dodałem serwer nazw, czyli WINS, a nie serwer DNS. No dobra, spójrzmy teraz. Teraz jest poprawnie, widzicie, DNS servers 1200. Ok, jeżeli teraz wszystko zrobiliśmy poprawnie, możemy jeszcze spróbować spingować serwer. On jest w domenie, więc teoretycznie powinien w sieci domenowej, tak, czyli przyjmuje pingi. Nie pamiętam, czy tam jest włączony firewall, czy jest wyłączony firewall. Jest włączony, ale ponieważ jest to sieć jakby uznana za bezpieczna domenowa, więc przyjmuje pingi z tej sieci. Dołączenie do domeny. I tu są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, przynajmniej ja tak się kiedyś bardzo dawno temu uczyłem, że z tego ekranu, właśnie teraz tego ekranu nie ma. Był ekran sobie ten. Na tym ekranie była informacja o systemie, taki inny ekran. I tam była możliwość dołączenia do domeny. Ale dobra, tu jest zmień nazwę tego komputera. Nie wiem, czy tutaj, o to jest, to też w sumie o to mi chodziło. Ten panel mi chodziło, tak? A i tutaj wchodzicie sobie w zmień, podajecie jego nazwę, podajecie nazwę swojej domeny, i znaczy nazwa może zostać i tu wpisujecie egzamin.local. Wybieracie OK. On was, jeżeli to się pokazało, to już jest dobrze, to znaczy, że widzi serwer domenowy i musicie podać nazwę i hasło konta, które w tej domenie ma prawo dodać komputer. Czyli ja muszę podać hasło administratora.
I teraz on będzie mielił, mielił, mielił. Jeżeli wymieli prawidłowo, to dostaniecie komunikat: witamy w domenie. I on tam mieli. Druga opcja, jakbyście chcieli, to o. Egzamin lokalny. Jakbyście z jakiegoś powodu nie mogli namierzyć tego okienka, to w PowerShellu jest komenda add computer i jedyne, co musicie do niego dodać, to domain name i wpisać nazwę domeny. Ja teraz tego nie zrobię, bo on już jest dołączony do domeny, ale wystarczy, że zrobicie tak, a on wam wyskoczy wam z powiadomieniem, tam wpisujecie login, hasło i tak samo będzie dodany do domeny. Teraz się będzie chciał ponownie uruchamiać. I na ekranie logowania macie stare konto admin, czyli to lokalne, ale też normalnie już będziecie mieli taki, po pierwszym logowaniu będziecie mieli taki ekran domenowy i tutaj logujecie się już do domeny egzamin. Czyli ja mogę tutaj wprowadzić nazwę użytkownika i hasło, którego użyłem tam do stworzenia konta. Ja mnie na to konto zaloguję. Teraz gdybyście mieli potrzebę zalogowania się z jakiegoś powodu na konto lokalne po dołączeniu już do domeny, to przed nazwą użytkownika musicie podać nazwę komputera, do którego chcecie się zalogować na lokalne konto i backslash, tak? Czyli w moim wypadku ja musiałbym wpisać tam desktop, tam myślnik, tą całą nazwę długą, backslash admin i pod spodem wpisać lokalne hasło administratora, żeby wrócić na to konto jakby lokalne. To jest cała procedura dodania stacji i co do zasady wyczerpuje to zadanie, które mi tam wysłał, z wyjątkiem drukarki, ale drukarkę ja zrobię po prostu jutro na osobnym filmie razem z uprawnieniami do niej. Internetu nie mam, bo nie mam routingu na tamtym komputerze, natomiast on jest jak najbardziej dostępny. Raczej mi nie znam nazwy tamtej na pamięć, więc nie wejdę na tamten komputer. A jedyne co mogę sobie potwierdzić.
Że jestem w domenie. Jak widzicie, sufiks domenowy jest prawidłowo już podany. Adres IP, maska. A coś, co ja bym chciał od Was ewentualnie do potwierdzenia, że zadanie zostało wykonane prawidłowo. Próbuję odpalić administratora jako PowerShella i dostaję ekran UAC. Dlaczego? Dlatego, że ten użytkownik, na którego jestem zalogowany, nie jest użytkownikiem administracyjnym. Teraz mam dwie opcje. Albo loguję się na lokalne konto administratora, ale nie pamiętam nazwy komputera, albo używam administratora domenowego, ale jak wpiszę tutaj administrator, a nie, nie przeskoczy. Czasami tu przeskakuje Wam na nazwę komputera w tym momencie i musicie wtedy dopisać egzamin backslash z przodu u góry, tak? Czyli pełną nazwę w taki sposób. Tak? Bo jak ja dam sam egzamin, to często jest tak, że sam administrator to się na dole pokazuje, że on przełącza się na konto lokalne administrator, bo takie konto też jest. No i tutaj podaję hasło administratora domenowego. I teraz jak najbardziej PowerShella dostanę w wersji administracyjnej. I teraz to, co ja bym chciał od Was, wynik działania tego polecenia. Może nie. Zaraz sobie znajdę jakiś. Może inaczej, prościej, żebyście nie musieli tego w PowerShellu robić na tym ekranie systemowym. Tu widać, że jest w domenie, tak? Ten zrzut pełnoekranowy z tym otwartym oknem wyślecie mi jako na Moodle'a, jako odpowiedź.